Well, good morning and afternoon, and so it's all easy and so forever this time we are play the World of Tanks. A tak naprawdę, cześć widzowie, gramy w World of Tanks. I zauważyłem, że są czołgi premium za darmo. Za darmo. Nie no, żartuję, nie są za darmo, ale są kurde za pół darmo. No. Co to znaczy? Jeśli ktoś jest takim debilem, że nie wie, o co chodzi, to po prostu ma dał. Spokojnie. Nie bójcie się. Znalazłem coś takiego. Aleluja, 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 ale. Gwardzistka STG. Po co mi to? Muszę zagrać kalkulator.
Żebyś się wykąpał.
Później.
A może z komputera tak śmierdzi, Szymek? Edyta.